Siema, z tej strony Lotek. A dzisiaj będziemy kontynuować drugi odcinek z serii Limonkowa Kraina. Tak. I ogólnie długo nie było odcinków z Limonkowej Krainy, chociaż to ma być na moim kanale główna seria. A to na naszym, czyli moim Mc HNKS-a. Ponieważ po prostu to jest nasz serwer i chcemy o niego dbać. I tak, już dużo osób jest na liście, pisało w komentarzach, tylko że już niektóre komentarze usunąłem, bo ich dodałem. Więc czekajcie, już się robi dzień, zaraz spłoną głupie potwory. Dużo, ale dużo tu się zmieniło. Na przykład tutaj jest jakiś domek, tylko że komuś się nie udał. To jest chyba Archer Kilexa posiadłość. Tak. O, tutaj jest... Zaraz wszystko wam wyjaśnię tutaj. Boże, ale oni tu strzelają z tych łuków. Tak. I ogólnie nie wrzucałem tych filmików, bo albo były za długie, albo były nieudane po prostu. I wiecie czemu były za długie? Temu, że nie miałem programu partnerskiego i mogłem nagrywać tylko 10 minut. Ale teraz to się zmieniło, bo dołączyłem do programu partnerskiego. Bardzo polecam, jest spoczko, można zrobić kasę. Nie, spokojnie, tu nie chodzi tylko o kasę, chodzi o to, że głównie mogę sobie pisać filmiki. Po prostu lepiej jest na YouTube, jest dużo ulepszeń. Tak. Więc tak, mam diaksowy mieczyk i chyba kilka diaksów w skrzyni. O ile się nie mylę. Dobra. O, mam 8 diamentów, tak. Mam dużo zupek grzybowych, bo o ile się nie mylę, tutaj jest tak. To jest krówka. Honorowa, nie wiem, który zespałnił. Może sama tu przyszła, nie wiem, może gdzieś niedaleko jest biom grzybowy. Tak, ale teraz przejdziemy do mojego domku. Mój domek jest w dżungli na drzewie. Proszę tam. Może nie jest jakiś kozacki, ale spokojnie, to jest dopiero faza budowy. Jeszcze będzie rozbudowywany. Gromadziłem dużo, dużo materiałów poprzez te odcinki, w których robiłem dużo rzeczy. Na końcu tam będą screeny tych diaksów, jak znajdowałem i twierdzy. Bo zrobiłem je na wszelki wypadek, jakby ktoś mówił, że o, cheatujesz, Lotek, jesteś właścicielem, na pewno mam opa. Masz opa. Tak, mam opa, ale go nie używam. Na przykład op jest po to, żeby dodawać na whitelistę. Whitelist. List. Zobaczymy, kto jest na whiteliście właśnie. Archer Kilex, tutaj nie, tu jest źle wpisany nick tego koni właśnie. Dragons ma bana, ponieważ po prostu wyzwał wszystkich i ich zabijał wielokrotnie. Ten HNKS, no oczywiście. Proskin Mace, tak, to jest też prosił w komentarzach. Ochtar to jest kolega Archer Kilexa. Skype i Shizero i Salt. Tak, więc chodźmy do mojego domku.
Tak, mam portal do Netheru. Był mi potrzebny, żeby stworzyć Ender skrzynię na spawnie. No i tak wygląda moja skrzynia. Dużo itemów nawet, sporo, myślę. O, dobra, żelazo mam. Nigdzie już nie ma? Nie, nie ma, dobra. Gram sobie Rei's Minimap, żeby było łatwiej. To nie jest cheat na tym serwerze. Na tym serwerze można mieć Rei's Minimap. I znalazłem tutaj spawner pająków w Netherze właśnie twierdzę i spawner blazów. No i wszystko sobie poradziłem, ogarnąłem. Nie wiem, co będziemy w tym odcinku robili. W tym odcinku pójdziemy do Netheru i sobie trochę poekspimy na tych blazach, a później postaram się zrobić stół do enchantu, czyli enchanting table. Tylko nie wiem właśnie, ile trzeba tych diaksów i trzeba chyba nakopać obsydianu. No to spokojnie, wszystko się zrobi. Dobra. To ja będę już w Netherze za chwileczkę, więc ja robię cięcie. A, bo ja już jestem koło mojego domku. Wchodzimy. A, ogólnie chyba nie widzieliście jeszcze moich psów, mam ich naprawdę dużo, dużo, dużo. O, tu jest portal, zaznaczyłem sobie, żeby się nie zgubić. Gdzie moje waypoint? Dead point? Remove. Remove. Spawner blaze'ów. Dobra, pójdziemy chyba do spawneru. Nie wiem. No, do spawneru pójdźmy od razu. O, dobra. Pokażę wam już całą drogę, jak tam iść. Ja tędy się nie idzie, co ja robię. Tutaj gdzieś mam tunel wykopany. O, tutaj proszę. Nie będę robił cięcia, bo będziecie mówić, że cheatowałem. O. Dół. O, to się podsadzałem. O, dobra, teraz tutaj. Gdzieś tu się w bok będzie szło, tak. Tutaj będzie lawa. Pamiętam to już na pamięć, bo to chyba dwa razy chodziłem. To nie jest aż tak dużo, ale... A, nie spalisz się i tak. Ogólnie teraz powinien mieć lepszy głos, bo usuwam szum, no i po prostu lepiej mi powinno wysyłać, bo sobie to przerabiam. O, słyszę już blaze, tak. A, już wypiję. Fuck! Spłonę.
O, to jest dobry sposób, patrzcie się. O fuck, jak on tam weszedł. Ha. O fuck. Ła, nie, nie, nie. Zabiłem, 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 zabiłem. Dobra, jest, czwarty level. Dobra. Obym nie spłonął po drodze do portalu znowu w lawie. Spawnujcie się, spawnujcie. Teraz sobie wspominam czasy JJ'a. To był... Nie no, nie wiem, ile osób z was oglądało JJ'a, ale ja dzięki niemu zacząłem karierę. No i też dzięki Blowowi, bo zaczynałem od JJ'a, później zrobiłem sobie przerwę w MC i zacząłem od Blowa i Reziego. Ogólnie zacząłem od Blowa i Reziego w jakimś ich filmiku, już nie pamiętam którym. Wtedy to był jeszcze Duskis i Rezi z Wierzgą, tak. Raz miał taki dziwny nick, też się tego dziwiłem, ale jak Rezi sobie taki wyzwał, ten wymyślił, no to spoko. Jest. Piąty lift. Wiecie co, ja zrobię cięcie i sobie tutaj trochę po expie, pójdzie mi to dosyć szybko, chyba że się będą powoli spawnować, więc zobaczymy się za chwileczkę. Dobra, wiecie co, postanowiłem, że nie będę jednak expił, tylko zaraz pójdę zaraz do domu, ja teraz zrobię cięcie, bo nie chcę, żeby film długo trwał, bo że będę nagrywał takie momenty, które nie są ważne, więc zobaczymy się za chwilę w moim domku. Dobra, już jesteśmy w moim domku, ja ich teraz pospawna po... Nie czekajcie, weźmę sobie, sprawdzę na Minecraft Wiki, bo nie wiem za bardzo, jak się robi crafting... O, enchanting table. Dobra, już patrzę. O, ja cię muszę... Dwa diamenty, książkę. Dobra, wiecie co? To enchanting table zrobimy w następnym odcinku. Więc to by było na tyle. Cześć, do zobaczenia i na razie.